Hej, tu Denis, witajcie ponownie na moim kanale. Zapraszam na kolejny smart domowy odcinek, a konkretnie na recenzję tej smart lampki od Yeelight, która oczywiście wspiera HomeKit i co ciekawe nie kosztuje milionów monet. Lecimy! Lampka przychodzi w dosyć małym pudełku i co ciekawe, oprócz Apple'owego HomeKit wspiera też Google Home, więc jeżeli ktoś ma oparty dom o to środowisko, to również będzie mógł ją dodać. W środku raczej minimalizm, mamy instrukcję, kabel U S B do U S B C i oczywiście samą lampkę w dodatkowej folii. Jest ona całkiem mała, myślałem, że jest jednak szersza, ale w sumie to może i dobrze, że jest taka wąska, skoro ma stać na stoliku nocnym, to nie będzie zajmować zbyt dużo miejsca. Jest taka mała, że mogę ją złapać nawet jedną ręką. Z wierzchu mamy połyskowy plastik, a na dole srebrny, matowy, gdzie mamy dotykowe przyciski do włączania, sterowania jasnością i kolorami. Pod spodem jeszcze wszystkie dane i oczywiście kod do skanowania, aby móc dodać tą lampkę do Apple HomeKit. I z tyłu jeszcze złącze U S B C. Tutaj mam jeszcze żarówkę L E D, również od Yeelight, ale o niej zrobię osobny film, również niedługo pojawi się na kanale, także subskrybujcie, aby nie przegapić innych filmów. Ale wracając do lampki, to podłączmy ją i tutaj jest jej pierwszy i być może jedyny minus, a mianowicie w zestawie nie było zasilacza, tylko kabel, więc kostkę musimy skombinować sobie sami. Na kablu mamy informację, że wystarczy coś z pięcioma woltami i jednym, dwoma amperami, więc ładowarka od jakiegoś starszego sprzętu na pewno się nada. Ja miałem jakiś walający się zasilacz od starego routera mobilnego, więc teraz dostał on swoje drugie życie. Podłączmy wszystko, lampka się zapala. Skonfigurujmy może najpierw apkę Yeelight, chociaż można całkowicie ją pominąć i używać lampki tylko z HomeKit, ale pokażę Wam również, jakie opcje są w dedykowanej aplikacji. Jak widzicie, w aplikacji są już inne moje sprzęty od Yeelight. Klikamy plusik, aby dodać nowe urządzenie. Szukamy na liście lampki, która wygląda jak ta na stole. Nie mamy tutaj podziału na jakieś kategorie jak w innych apkach. Znajdujemy odpowiedni obrazek, klikamy w lampkę. Apka prosi, aby zresetować lampkę, przytrzymując przycisk włączania oraz ściemniania przez pięć sekund jednocześnie, aż zacznie pulsować. OK, mamy to. Next step. Lampka została znaleziona, wybieramy ją i apka łączy się z lampką. A po chwili możemy już nią sterować. Mamy różne sceny oraz poziom jasności, dalej kolory, a jeszcze dalej funkcję przepływu kolorów, której niestety nie ma wciąż w apce Dom od Apple. Kilka innych ustawień jak zaplanowane sceny czy świecenie w rytm muzyki, którego również nie ma w HomeKit. Apka Dom od Apple zdecydowanie potrzebuje w tym temacie aktualizacji. A skoro o niej mowa, to dodajmy lampkę właśnie do HomeKit. Możemy to zrobić przez apkę Yeelight bezpośrednio. Klikamy w ustawienia oraz Add to Home i tutaj klasycznie mamy już taki sam interfejs jak w apce Dom od Apple, czyli skanujemy kod, wybieramy pokój, nazywamy lampkę, Coś łatwego do wypowiedzenia, żeby móc sterować głosowo poprzez Siri. Wybór scen, automatyzacji i lampka jest w HomeKit. Wybieramy jasność, kolory. Tutaj wszystko po staremu. Kolory prezentują się całkiem nieźle, są dosyć żywe, niewyblakłe. Może zgaszę jeszcze główne światło, aby bardziej było widać możliwości tej lampki. A oprócz samej apki Yeelight czy dom, możemy również wszystkim sterować manualnie, czyli dotykając na środku, aby ją włączyć i wyłączyć. Po prawej mamy pasek do ściemniania, przesuwając palcem ściemniamy lub rozjaśniamy, a po lewej, robiąc takie samo przesunięcie palcem, zmieniamy jej kolor. Całkiem dobrze i responsywnie to działa, ta matowa powierzchnia sprawia, że palec się nie przylepia, tylko te swipe'y są gładkie i szybkie. Na początku myślałem, że może to kółeczko, gdzie dotykamy, aby lampka się włączyła, mogłoby być lekko podświetlone, aby w ciemności można było łatwo je znaleźć i zapalić, ale po czasie odkryłem, że można też po prostu przesunąć palcem po krawędzi, nie patrząc nawet na lampkę, gdzie jest dokładnie ten przycisk, i palec w końcu przejedzie po nim i lampka się zapali. Sterować nią możemy również poprzez Siri, oczywiście zmieniając jej kolory, ściemniając, rozjaśniając, czy wyłączając i włączając. Lampka bardzo podobna jest do innej, również od Yeelight, którą już recenzowałem na moim kanale. W zasadzie to ma taką samą szerokość, a różni się jedynie wysokością, rodzajem zasilacza, bo tam był dedykowany, a tutaj mamy U S B C oraz panelem dotykowym, moim zdaniem lepszym niż w tej większej siostrze. Za dwieście pięćdziesiąt złotych myślę, że to całkiem spoko opcja jak na sprzęt, który wspiera HomeKit i Smart Dom ogólnie. Niepotrzebny jest do niej żaden dodatkowy mostek od Xiaomi, po prostu podłączamy do prądu, konfigurujemy, dodajemy do HomeKit i używamy. Jeżeli jesteście zainteresowani jej kupnem, to link bezpośrednio do polskiego importera znajdziecie w opisie pod tym filmem. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, czy używacie u siebie w domu jakichś sprzętów opartych o Smart Dom, a jeżeli tak, to jakie, oraz czy sterujecie nimi przez apki, czy macie je połączone z Apple HomeKit, Google Home'em, czy innymi rozwiązaniami i jak to się u Was sprawdza. Nie zapomnijcie też kliknąć łapki w górę pod tym filmem, to bardzo pomaga na moim kanale. A jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie, to oczywiście zróbcie to teraz, wbijcie tego suba, kliknijcie przy okazji również w dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów, nowych recenzji sprzętu od Apple, nowych rzeczy do Smart Domu i nie tylko. I widzimy się w następnym filmie. Dzięki, hej!